11 rządek. I tutaj też oczywiście powiększamy o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. Mam jedną pełną, 7 pustych, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie i 2, 4, 6, 8, 10 i 11 krateczek pustych. Potem znowu dwie kratki pełne, 7 pustych i jedna pełna. Na tej samej zasadzie pracujemy jeszcze długo, bo tutaj po środku musimy uzyskać 30 pustych krateczek, no 31. Także jeszcze nam sporo brakuje i dopiero wtedy właściwie zacznie się wzór tego naszego zajączka. No i 12 rządek. Powiększamy o jedną kratkę z prawej i z lewej. Mam jedną krateczkę pełną brzegową, 7 pustych, dwie pełne i po środku tutaj mam 2, 4, 6, 8, 10, 13 akurat wyszło. Dwie pełne, czyli 7 słupków, 7 pustych i znowu jedna pełna. 13 rządek. On jest też na tej samej zasadzie. Powiększamy o jedną kratkę z prawej i z lewej, o jedną pełną. Więc mam jedną krateczkę pełną, 7 pustych. Dwie pełne, czyli 7 słupków, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 pustych. Dwie pełne, 7 pustych. No i jedna pełna poza robótką. 14 rządek. Znowu na tej samej zasadzie powiększyłam o jedną kratkę pełną z prawej i z lewej, więc jest jedna pełna brzegowa. Potem mamy 7 pustych, dwie pełne, czyli 7 słupków, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 pustych.
Dwie pełne, 7 pustych, no i jedna pełna dorobiona, brzegowa. 15. rządek pracy na tej samej zasadzie, ale już wkrótce będziemy zmieniały. Powiększam o jedną kratkę z prawej i z lewej, więc jest jedna pełna, 7 pustych, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 pustych po środku, dwie pełne, czyli 7 słupków, 7 pustych, no i jedna pełna dorobiona. A kolejny rządek będzie w tej samej szerokości, czyli jak zaczynamy, to od razu 3 oczka do góry na pierwszy słupek i tutaj sobie przerabiamy pozostałe 3 słupki oczywiście, tak żeby powstała kratka pełna. I później robimy 6 krateczek pustych, 2 pełne i po środku chyba wyjdzie 21 pustych z tego co kojarzę. Także teraz już będą troszkę takie zmiany. No i 16. rządek, jesteśmy w tej samej szerokości, także nie powiększamy. Jedna krateczka pełna brzegowa, potem mamy 6 pustych, 2 pełne, czyli 7 słupków obok siebie. No i po środku puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21, czyli mamy oczko, dwie krateczki pełne, 6 pustych i jedna pełna. No i 17. rządek. I tutaj powiększam o jedną kratkę z prawej i z lewej, natomiast kolejny rządek będzie w tej samej szerokości, więc mam jedną pełną brzegową, 6 pustych, dwie pełne, czyli 7 słupków, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 23 krateczki puste, dwie pełne, czyli 7 słupków, 6 pustych, no i jedna pełna dorobiona. 18. rządek. A jesteśmy w tej samej szerokości, więc jedna pełna brzegowa, 5 pustych, dwie pełne, czyli 7 słupków i po środku mam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 25 pustych kratek.
I znowu dwie pełne, czyli 7 słupków, 5 pustych i jedna pełna. 19 rządek i tutaj już pojawia się wzorek. Jesteśmy w tej samej szerokości, czyli jedna krateczka pełna, 4 puste, dwie pełne, 8 pustych, dwie pełne, czyli 7 słupków, dwie puste, 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie, 9 pustych, dwie pełne, czyli 7 słupków, 4 puste, no i jedna pełna. 20 rządek. Tutaj powiększamy o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. Jedna pełna, 4 puste, dwie pełne, czyli 7 słupków, 2, 4, 6, 8, 9, 9 pustych. I teraz już mamy wzorek. 7 krateczek pełnych, czyli 22 słupki, jedna pusta, 4 pełne, czyli 13 słupków, 8 pustych, dwie pełne, 4 puste, no i jedna pełna dorobiona.